Witamy wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy na akcji Bezpieczny Stok. Chcemy dzisiaj Wam pokazać tutaj z naszą gwiazdą Wiktorią, jak powinniśmy dostosować kask, żeby było wszystko ok, żebyśmy się w nim czuli bezpiecznie, żeby było wszystko w nim w porządku. Tutaj z koleżanką zaraz wyciągniemy kask. Słuchajcie, tutaj jest Wiktoria. Przywitaj się z Państwem, Wiktoria. Dzień dobry, powiedz. Dzień dobry. Ile masz lat, Wiktoria?
5.
5. No słuchajcie, to jest dopiero narciarka. W takim wieku myślę, że jest najfajniej zacząć narciarstwo, ponieważ wtedy dzieciaki już potrafią bardzo dobrze chodzić, więc już są rozwinięte. I teraz zaczniemy od przymierzania kasku. Koleżanka pokazuje kask narciarski. Słuchajcie, najważniejsze w kasku, żeby to nie była żadna chińska podróbka, najważniejsze, żeby miał certyfikat europejski. Słuchajcie, w każdym kasku tutaj pokazujemy właśnie, żeby miało to CE. To jest bardzo istotna sprawa. I teraz tak, teraz pokażemy, jak powinien wyglądać. No spróbujemy, myślicie, że założyć na taką czapeczkę? No niestety nie, pomponik nam przeszkadza, więc musimy ściągnąć czapki.
Nie pasuje.
Jedyne czapkę, którą możecie mieć pod kaskiem, jest to tak zwana kominiarka, która nie ma żadnych elementów wystających i po prostu przylega do ciała. I teraz tak.
Popatrz na mnie, popatrz na mnie. Mamy kucyka z tyłu. Też niewskazany, ponieważ będzie ugniatać na głowę, będzie główka bolała. Najlepiej, żeby ten kucyk był nisko, tak jak mój.
<laughs> Dokładnie. Więc takiego kucyka musimy poluźnić. Wiktoria, pozwolisz nam? Poluźnić trochę? Okej. <laughs> Wiktoria na wszystko się, widzę, zgadza. Mamy bardzo miłą gwiazdę. <laughs>
Ale długie włosy.
Więc najlepiej właśnie z tyłu, na dole tutaj.
Przepraszam cię bardzo.
To teraz może koleżanka będzie tutaj działać, a ja jeszcze bym powiedziała odnośnie kasku, że niektóre kaski, ten akurat nie ma, niektóre mają tak zwaną regulację z tyłu, to jest takie pokrętło, może o, koleżanka ma tutaj, możecie zobaczyć, gdzie możemy dokręcić, zmniejszając obwód, albo po prostu przekręcamy w drugą stronę i może osoba z większą głową wtedy korzystać z kasku.
Jest to o tyle wygodne, że gdy jest zimno, zakładam grubszą po prostu czapkę, grubszą warstwę pod kask i wtedy on jest odpowiednio dopasowany. Gdy jest cieplej, to zdejmuję tą warstwę, dokręcam mocniej i dalej pasuje jak ulał.
I teraz słuchajcie, kask powinien być właśnie na wysokości tutaj brwi. Pokażę wam, nie powinien być w ten sposób, że całe czoło na wierzchu, no bo co, nic nie ochronimy.
Tak jest źle.
Więc kask Nakładamy porządnie. Niestety musimy mocno ucisnąć. Tak jest, tutaj, żeby było przynajmniej te dwa palce od brwi. No i kask nie jest kaskiem, jeżeli nie jest zapięty, więc zapinamy i tutaj też nie powinno być aż takiego luzu. Musimy zmniejszyć, żeby kask trzymał się w razie upadku, żeby nie spadł z główki Wiktorii, prawda? No, żeby Wiktoria czuła się bezpiecznie, musimy kask, zmniejszyć takie zapięcie i teraz jest super, bo ani jej nie uwiera, ani nie zleci po prostu przy wypadku.
O błędach powiem.
I teraz tak, jeżeli chodzi o, nie powinniśmy, tutaj teraz koleżanka zapnie, pozwalać, żebyśmy mieli zapięcie na brodzie, ponieważ, no widzicie, <laughs> Wiktoria no nawet w takim kasku nie wygląda, a całą buźkę trzeba pokazywać w kasku, więc zapinamy pod brodą, żeby cała buzia była na wierzchu i żeby było bezpiecznie.
Upadek.
I teraz tak, słuchajcie, jeżeli zdarzy się nam upadek w kasku i dojdzie do jakiegoś uszkodzenia jakiejś nawet małej rysy na kasku, no niestety, słuchajcie, zmieniamy kask. Kask powinien zostać wyrzucony i kupujemy następny, ponieważ to nie jest sprzęt wielokrotnego użytku, tylko no niestety ta jego cała struktura się niszczy i musimy wtedy skorzystać z kolejnego kasku. No, teraz widzimy, że na karku ładnie, ładnie leży, nie jest ani podniesiony do góry, nie wystaje po prostu cały kark. Bardzo dobry, dopasowany kask dla Wiktorii.
Wygodny?
Tak jest, super. Piątka.